Dzisiaj będzie o stworze, który wklepał Supermanowi, czyli o Doomsdayu. Ja pierdzielę, tylko nie ta snyderowska aberracja. No, to rozumiem, nieśmiertelna klasyka, ale zacznijmy od początku. Jest rok dziewięćdziesiąty drugi. Dan Jurgens podejmuje się misji zabicia człowieka ze stali. Mógłby sięgnąć po magię lub kryptonit, ale po co kombinować? I tak, dosłownie spod ziemi wychodzi stwór w dziwnym stroju, który zaczyna spacerować w kierunku Metropolis, niszcząc wszystko na swej drodze. Liga Sprawiedliwości to ogarnie, co nie? No, kuźwa, nie szczególnie, bo liga na tym etapie składa się z takich gwiazd jak Fire, Ice i Bloodwind, więc wytrzymują w sparingu jakieś półtorej sekundy i to tylko dlatego, że jedna z rąk Doomsdaya jest przymocowana do jego pleców. Zabawny fakt, Doomsday otrzymuje swoje imię w dialogu pomiędzy Supermanem a Boosterem Goldem, w którym Booster mówi do Supermana: Look, it's like Doomsday's here, w sensie, że dzień zagłady przybył, Supermanie. Kolejne parę zeszytów tej historii to już typowa solówka pomiędzy Supermanem a Doomsdayem, gdzie panowie w drodze do centrum Metropolis urządzają sobie konkurs, kto przyjmie więcej Louis na pysk. A w tym czasie reszta uniwersum siedzi sobie z boku i zajada popcorn, no bo w sumie i tak nie mogą pomóc. Znaczy Wonder Woman może by i mogła, ale akurat jest u kosmetyczki, a Batman, no to wiecie, też jest nieosiągalny, no bo akurat ma umówioną wizytę u kręgarza i kompletnie nie może tego przełożyć. Jako że siłą i wytrzymałością Doomsday przekracza możliwości Supermana, a do tego ma wypustki kostne, które z łatwością tną skórę człowieka ze stali, sytuację ratuje jedynie fakt, że jest troszkę głupiutki, w sensie jest nieogarem. Czyli w sumie walka jest całkiem wyrównana.
Aż przychodzi moment, w którym panowie dają sobie tego ostatniego szlaga na twarz symultanicznie i każdy z nich pada martwy. Tak nam się przynajmniej wydawało w przypadku Doomsdaya wtedy, kiedy czytaliśmy tę historię, natomiast później okaże się, że ma on taką moc, która nie dość, że przywraca go do życia, to jeszcze czyni go odpornym na to, co go zabiło, więc w tym momencie powinien być odporny na bycie zatłuczonym na śmierć. Samą genezę Doomsdaya też dostaliśmy troszkę później, ponieważ niestety już jej tu nie zmieszczę, to obserwujcie i wpadajcie na część drugą.